Witam z sali koncertowej Katowic Miasta Ogrodów, czyli Białego Domu, czyli na placu Sejmu Śląskiego jestem. I właśnie za chwilę, za chwilę będę uczestniczył w przedstawieniu Mały Książę i Pilot, musicalu, cybermusicalu. O, nawet Pilot i Mały Książę, tak to napisali tutaj, w reżyserii Westa Heilera i w choreografii Jamesa Graya. Więcej twórców nie pamiętam, ale są w tej chwili wszyscy tutaj wyświetleni. To są ludzie, którzy robili na przykład polskiego Wiedźmina. O właśnie, Wes Hyler i James Gray to najważniejsi twórcy. Specjalnie skomponowana przez broadwayowskich autorów muzyka, napisany tekst. I, i to nie jest produkcja żadnego teatru muzycznego, tylko specjalnej grupy, specjalnego projektu, którego, którego pochodzenia i składu osobowego wam nie wymienię, chociaż gdzieś tam słyszałem. Owszem, pracują tutaj ludzie z Teatru Iroma i z Gdańska, i z Warszawy, z Teatru Buffo. Tak, natomiast jest to taki projekt celowy, napisany specjalnie musical Pilot i Mały Książę na podstawie pomysłu Piotra Sikory. No myślę, że będzie pięknie. W tej, dzisiaj jest już tydzień po premierze. Premiera miała miejsce szóstego października. Całe, cały czas wcześniej, no chyba z półtora miesiąca, ekipa bardzo intensywnie pracowała. O, w tej chwili przynajmniej troszeczkę widać. Skąd inąd wiem coś tam więcej o tym, ale powiedzieć nie mogę. Kinoshita Group to jest firma, która to jakoś firmuje, która to produkuje. Muzyka Bob and Bill, słowa Mindy Dickstein. Bob and Bill to są tacy dwaj broadwayowscy kompozytorzy, którzy się pod tym pseudonimem ukrywają. Bratislava Symphony Orchestra pod batutą Dawida Hernando Rico. Po co ja to czytam? To wszystko się da przeczytać na, na stronie. Jeszcze się w tej chwili sala nie zapełniła. Normalna sala naszego tutaj jakby starego Nospru, czy też Katowic, miasta ogrodów. Także jestem bardzo podekscytowany. Scenariusz Michael Folk jeszcze trzeba dodać. Jestem bardzo podekscytowany i obiecuję, że zaraz po, po przedstawieniu, no na pewno opowiem wam, dam wam swoją recenzję. Znaczy na pewno, na pewno. Chyba, chyba tak, chyba tak zrobię. Bo dlaczegoż by nie? Także pozdrawiam sprzed, sprzed rozpoczęcia musicalu Pilot i Mały Książę.